Weekend. Czas, w którym staramy się zapomnieć o codzienności, robiąc coś, co pomaga nam się od niej oderwać.
Centrum handlowe. Skupisko tych wszystkich sklepów, butików i niekończący się pasaż. To było gdzieś tu. A może tu? Sama już nie wiem. Przepraszam, gdzie ja znajdę ten sklep?
Kiedy tak tłumaczyłem i starałem się pomóc tej sympatycznej osobie, coś tknęło mnie, by zapytać. Przepraszam, czy masz coś przeciwko temu, abym potowarzyszył ci w zakupach? Na pierwszym piętrze znajduje się kino. Może zerkniemy, czy nie leci coś fajnego?
Zaskakujesz mnie, ale ja stawiam.
The day we met, frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I'd found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
Time stands still, beauty and all she is. I will be brave, I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this.
One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. I love you for a thousand
Najważniejsza jest miłość. No i tak życzę wam, Jadwigo, żebyś porzuciła wszystko. Iż tylko, żebyś tylko Adasia widziała, nikogo więcej. Adamie, no i tobie tego samego. Żebyś już widział tylko Jadzie i nikogo więcej.
One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
Ja, Adam,
Ja, Jadwiga,
biorę Ciebie, Jadwigo, za żonę
biorę Ciebie, Adamie, za męża
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
Pięknie pisze święty Paweł do mieszkańców Koryntu. I może warto właśnie często zaglądać do tego tekstu Pisma Świętego, Jadwigo i Adamie. Miłość do siebie. To jest ten cement, to jest to spoiwo, które łączy małżonków. Miłość.
Pomóżcie! I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.